Cześć, jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku Let's Play Lego Harry Potter lata jeden cztery. O, jest pierwszego stycznia, dzień po Sylwestrze, <clears throat> jednocześnie dzień po tym naprawdę według mnie no całkiem udanym live'ie. Um, jak ktoś nie był, to minęło go e, oczywiście cztery godziny e, przyjemnego sobie grania w gierki. Um, a oprócz tego jeszcze takie niespodziewane losowanie e, dwóch gierek. No więc no, przykro mi, jak kogoś nie było, to niestety to przegapił. Um, postaram się robić e, częściej takie live'y. Um, myślę, że tak raz na dwa tygodnie może jakiegoś live'a się, się uda skombinować, bo naprawdę świetnie się bawię przy, przy tych live'ach. Um, jednoczesne granie, komentowanie tak jak się to nagrywa i rozmawianie powiedzmy poprzez czat z widzami jest świetne. A na czym to skończyliśmy? Ach tak. Trochę wyżej. <clears throat> Potwór uciekł z komnaty tajemnic. Tak? Nie, czekaj, czekaj, coś pomieszałem. Dlaczego tam jest taki znak? Czekajcie. Eee, przecież uciekł już dawno temu, nie? Chwileczkę. Co tam pisało wtedy na końcu? Znaczy, pisało to, że porwał dziewczynkę. I oczywiście tą dziewczynką jest Ginny Weasley. Ale dlaczego tam był e, wąż, który wychodzi z komnaty? Tam wskazało, gdzie jest dokładnie komnata tajemnic w Lego? Coś takiego? Nie wiem, w każdym razie... Em, chodźmy do... E, do, do, do Lockharta. Musimy go po, po, poprosić powiedzmy o pomoc, ponieważ jest takim mega wielkim czarownikiem i właściwie jego zadaniem powinno było, powinno być właśnie złapanie tego potwora. Tylko że coś jest nie tak. Dobra. Bazyliszek. Okej. Okay. E, oczywiście po raz kolejny wracamy do, um, do tej, tej opuszczonej toalety e, jęczącej Marty. E, I tym razem musimy znaleźć tutaj przejście do komnaty tajemnic. <clears throat> Wszyscy wiemy, że to przejście będzie o tu, tu, przy zniszczonym zlewie, ale musimy sobie ten zlew po prostu teraz w tej chwili naprawić. Cześć Marta. I tutaj w tej misji Marta będzie za nami latać. Wow, wow, wow. Przestań! Dobra. Um, tu się przyda szczurek Rona. Jezus, katar. Nie wiem, czy nagrywanie i będąc chorym to jest właśnie dobry pomysł.
<clears throat> Ale jest dobra. Tutaj chciałbym się trochę pospieszyć, żebym nie musiał iść tutaj drugi raz. Tak. Otworzy się drugie? No powiedzmy. Teraz zamienię się w kogokolwiek. Zlumusuję. Zanim ten szczurek zniknie, chciałbym już e, otworzyć przejście dalej. No. Jest. Możemy iść dalej i tutaj znowu potrzebny Lockhart albo jakikolwiek inny czarodziej. I znowu szczurek Ron. Dobra. Szczurek Ron. To jest szczurek oczywiście parszywek, ale Rona. <coughs> Dobra. A właśnie pochodźmy sobie trochę Lockhartem tak po prostu. Ma więcej zaklęć. Ma Ridiculusa. Dzięki za przypomnienie. E, już zapomniałem komu, ponieważ to, to było dawno. No ale w, w, w każdym razie dzięki za przypomnienie zaklęcia. Ridiculous dokładnie. <clears throat> I tutaj oczywiście Expecto Patronum i Reducto. A ja tutaj czasem nie piszę, nie piszę nazwy zaklęć? Nie. Dobra. A, to trzeba zaczarować, dobra. Wingardium Leviosa. <clears throat> To właściwie tutaj Wingardium Leviosa spełnia zadanie, powiedzmy, um, oprócz tego zaklęć e, właśnie Reparo, Accio, Depulso, ponieważ no właśnie teraz przykładowo naprawiliśmy sobie tutaj klocuszki. A to bardziej by przypominało właśnie Reparo niż, um, niż właśnie e, całą Wingardium Leviosa, ale szczegół. Albo czasami sobie coś odepchniemy tym, e, tym właśnie zaklęciem, to bardziej Depulso. No i mamy otworzone przejście, otworzone, otwarte e, przejście e, do Komnaty Tajemnic. Tylko że go jeszcze nie widzę, bo jestem za daleko, okej. Okay. <clears throat> I tutaj um, to jest oczywiście to przejście dla wężoustych, a kiedy ktoś nie, nie, nie wężoustny spróbuje przejść przez takie coś, to się stanie coś takiego. <clears throat> Tak więc nie. Harry. <clears throat> No to zjeżdżamy. <coughs> Dobra, jesteśmy. I mamy tą podobno, jak to było, że ta skóra ma z dwadzieścia stóp, tak? Chyba tak. Okej. Ty puść, ty puść. A to są skrzynki dla czarnej magii, więc gówno się nam przydadzą. Release the Kraken! A teraz tego krakena musimy sobie ujarzmić, więc... Żegnaj. O. Okidoke. Możemy iść dalej. <clears throat> Czaruj mnie, suko. <laughs> Tutaj w ogóle e, możemy też zrobić sobie mini zestaw za znalezienie takich szkieletów. I czemu by teraz sobie go nie zdobyć? Lubię zdobywać takie mini zestawy, pomimo, pomimo tego, że nie mam szans zdobyć wszystkich. Ale w każdym razie odcinek jest dłuższy. A ogólnie odcinki z Lego są zwykle krótkie, ponieważ dłu-, e, misje też nie należą do najdłuższych. Aj. <clears throat> Ała! <clears throat> Okej. Au! Kurde, jakoś... <coughs> Przepraszam. Jakoś tak dzisiaj mało gadatliwy jestem. Tak po wczorajszej, um, tak po wczorajszym live'ie, chłe, chłe, chłe. Tutaj widzę drugiego szkieleta. Spróbuję sobie znaleźć je wszystkie. Złapię wszystkie. <coughs> Przepraszam za wszelki kaszel. Nie wiem, czy w ogóle jest sens w tej chwili nagrywać ze względu na moją, na moją chorobę. Bo właśnie chyba nie. Co wy na moją taką pseudo krótką przerwę na czas choroby? <coughs> Bo nagrywa mi się naprawdę strasznie ciężko. <coughs> O, Gryffindor, no niech będzie. O, f-, nie było szans już siebie uratować. No nie, ja, ja po prostu nie potrafię tutaj ocenić odległości od tego.
<coughs> Przepraszam. Jezus. <coughs> Nienawidzę być chorym. I mamy wielką bramę. To nic wielkiego, tylko... O, już, nieważne. Możemy iść dalej. <coughs> Tom Riddle. Witaj, Voldemorcie. No i mamy naszego potworka. <clears throat> Zanim go sobie chapniemy, to pierw pozbierę sobie pieniążki. Riddle, uspokój się. To jest ten, to jest e, wzrok petryfikujący. Jeśli będziemy z nim, nim stać za długo, to nas rzecz jasna wąż spetryfikuje, no. Nie będziemy mogli się ruszać, a później <clears throat> a później już tylko nas chapnie i zabije. Nie. Trzeba zrobić coś takiego i uciekać. Przy okazji nie być zbytnio w <coughs> polu jego e, właśnie petryfikowania, bo jeszcze zostaniemy spetryfikowani i stracimy życie razem z nim. Tak więc <clears throat> chodź tu. No Boże, uspokój się. Musimy oczywiście go e, no, nakierować na tamte miejsce, gdzie są takie kamienie właśnie. Jest. Dobra. I tutaj jest ostatni. Te, frajer, chodź. Myślałem, że już chce atakować, mimo że jeszcze nie nacelował. Dobra, tutaj. Bu. Po prostu debil. <clears throat> I teraz musimy sobie skombinować właśnie yy, tutaj eliksir. A żeby to zrobić, trzeba znaleźć wszystkie składniki. Pierwszy będzie tu. Proszę bardzo. Drugi tu.
<coughs> Biedak Ginny. I ostatni będzie tam. Czyli w miejscach, gdzie, gdzie, gdzie musieliśmy jako bazyliszek zniszczyć te kamienie. O, patrz, twój synuś nie żyje. Ho, ho, ho. <clears throat> Chyba że to nie są kamienie, tylko jajka. <clears throat> Okej. I mamy eliksir e, wigenowy, dodający nam sił. Tylko że... Gdzie on jest potrzebny? A tam widzę. <clears throat> Okej. A stąd wyleci. Teraz właśnie um, biedny wążek nie ma swych oczu. To znaczy, że będziemy chyba walił na oślep? Nie. Teraz musimy tylko go pieprznąć. O tak. No powiedziałem o... No. Teraz spadnie. I będziemy musieli e, pójść tam na głowę wielkiego Slytherina. Ale żeby to zrobić, e, pierw zdobędę sobie kolejny mini zestaw, czyli za znalezienie wszystkich tych instrumentów. Będą tam, gdzie... Będą w miejscach tam, gdzie były właśnie te kamienie i składniki. <clears throat> Czyli tam, tutaj. No powiedzmy. I tam. Okej, mamy Slytherin, no nie no. Um, I możemy lecieć dalej. Tutaj musimy przypiąć to i to. I otworzyć sobie przejście do tego miejsca na głowę Slytherina. <coughs> Ła. Teraz wchodzimy szybko tu. I zdejmujemy czape-, z czapeczki mieczyk. A później ten mieczyk sobie bierzemy. Ła! Spada mi! No nie.
Głupia tiara. Nie! Tiaro! Nie spadaj mi. Dobra. Nie! Znowu tiara. Dobra, idź sobie. <laughs> Tiara spadła do wody, już nigdy jej nie odzyskamy. Nie! Nie, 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 nie. Trzymam. Okej. Teraz tu. I tak, mamy go. Miecz Godryka Gryffindora. Go zabił. Hm. Wybuchł, lol. No i wracają. <clears throat> Ale tego Lockharta możecie tam wywalić do wody, będzie po nim fajnie. Zostawcie go tutaj, proszę. A, idźcie. Powiemy, że Bazyliszek go zabił. Hmm. <clears throat> Ale ogółem, e, kończąc ten level, oczywiście skończyliśmy e, chyba najnudniejszą, najgorszą z wszystkich części według mnie Harry'ego Pottera, czyli Komnatę Tajemnic. Mamy już to za sobą. I teraz lecimy z więźniem Azkabanu. Ile jest do tych klocków? E, a, nie będzie pięćdziesiąt na koniec drugiego tego e, levelu. No. Drugiej części. Zgred dostał skarpetkę od właściciela. No ho, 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 fajnie. I... Ho, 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 hi, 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 śmieszne, he, he, he. Widziałem tą scenę już tysiąc razy, bo grałem w tą grę już tysiąc razy, he, he.
Nie wiem, czemu bijemy brawo, ale czy to ważne? Hm. Wszyscy biją, to ja też. Dobra, tak więc kolejny odcinek Harry'ego Pottera mamy już za sobą. Jeśli <clears throat> Jeśli przez następny tydzień nie będzie pojawiać się filmów, to znaczy, że, że postanowiłem, że jednak o, jestem chory i lepiej nie będę wrzucać filmów, bo będę tylko zaśmiecał swój kanał z takimi brzydkimi, niefajnymi filmami. Wróciliśmy do dziurawego kotła. I to jest oczywiście zakończymy. Proszę bardzo, mamy już dwa poziomy za sobą. Wii. Nie mogę się czekać końca Lego Harry'ego Pottera, żeby później zacząć e, kolejną grę Lego, którą będzie najpewniej Lego Indiana Jones dwa, od razu mówię. Nie wiem, dlaczego ta gra mi się tak bardzo podoba. No ale dobra, w każdym razie standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam, cześć.